Mentalnie są cali muzyką, charyzmatyczni Afromena.
A serwis informacyjny zaczynamy od Polski, od trudnej sytuacji pogodowej awarii na Kasprowym Wierchu. Około trzystu osób musiało być zwożonych w trybie awaryjnej. Informacji o dziewiątej. Do zobaczenia.
To będzie hit.
Zabiorę mamę w podróż życia.
Będzie surprise.
Boisz się?
Teraz ja?
Wielka rodzinna przygoda.
Zmarszczki mi się robią przez ciebie.
Ruszą w świat.
Puśćcie mnie stąd!
I odkryją się na nowo.
Zawsze coś wymyślisz. Ja?
Dzięki, żeś mnie tutaj zabrał. To się nie dzieje.
Mamo, przepraszam!
Nie mów do mnie teraz!
Nowy program Starsza pani musi fiknąć. Od środy o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N. Na program zaprasza sponsor Tarczyński, producent parówek i kabanosów bez konserwantów Tarczyński Naturalnie.
Wspaniała wizyta u nas w studiu. No właśnie, tutaj nie możemy się nadziwić.
Tak. Zbigniew Lewicki, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Nie bójmy się tego określenia. Książę wśród korespondentów zagranicznych w Stanach Zjednoczonych. Marcin Wrona, legenda faktów.
Wiedziałam, że to Wiedziałam, że Prawda, miałam rację. Ale
Legenda światowej reporterki.